Cześć, witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Pozdrawiam Was z Sally Gap. Jestem na takim skrzyżowaniu w górach wysoko, gdzie prowadzą drogi do Dublina, do Glendalough, do Bray, do Blessington, do jakiegoś Manor, coś tam. W każdym razie jesteśmy teoretycznie nigdzie, co mnie bardzo bawi, bo co chwilę przejeżdża tutaj jakiś samochód i mam wrażenie, że jest tu bardziej busy niż w centrum miasta, czy przy tych głównych ulicach, bo odnoszę wrażenie, że wszyscy wybrali się dzisiaj na wycieczkę samochodową po górach Mountain, po górach Wicklow. Jak zatrzymałem się na jednym spocie i poszedłem na spacer do lasu, jak wróciłem, to już stało koło mnie auto jakieś inne. Pomimo że jest tyle samochodów i pomimo, że jest tyle miejsc, gdzie się można fajnie zatrzymać, bo tutaj na każdym kroku jest taka mała, wiecie, taka przestrzeń, gdzie można się zatrzymać i pójść. No to oczywiście od razu wszyscy stają bezpośrednio przy was, co jest po prostu przezabawne. Później jedzie następny samochód, więc czas pojechać jeszcze bardziej nigdzie niż teraz. Woda w górach Wicklow jest jak Guinness, brązowa i bardzo spieniona. Tutaj też znajduje się jezioro Guinnessa, no i oczywiście niedaleko fabryka Guinnessa, więc wszystko związane tutaj z Guinnessem podciąga się pod jedną historię. Natomiast niewątpliwie, ponieważ tu są same torfowiska, to ta woda jest brązowa. Jest brązowa, taka Wręcz wydaje się faktycznie piwny kolor, więc próbować nie radzę, no ale wygląda jak Guinness. Ja teraz zjeżdżam z Sally Gapu w drodze do Glendalough i powiem wam, że tu są tak piękne widoki, są takie landscape'y, że to po prostu aż dech zapiera. I na pewno nie zapiera od koronawirusa, ale po prostu od świeżego powietrza, jest cudownie. Tutaj jest ogromny wodospad, przepiękny, przepiękny, przepiękny. Szkoda, że nie można podejść tam bliżej, bo by to się przepięknie sfilmowało. Ale nie, obawiam się, że tam nie ma ani wejścia, ani dojścia, nawet jak już patrzę, czy gdzieś tu nie zejść. Ale wszystko jest ogrodzone, więc ciężko by było się dostać, ale na pewno zdjęcia i filmy byłyby przecudowne właśnie z tamtego punktu. Ja nigdy tą drogą wcześniej nie jechałem i po prostu jestem zachwycony, jak tutaj jest przecudownie. Cieszę się bardzo, że mi się udało taki cudowny spot znaleźć, wybrać. Jest tu absolutnie przepięknie. A dzisiaj jest też światowa premiera moich nowych butów, Merrellów. Wiecie, że ja jestem ogromnym fanem tej marki. Mam bardzo większą część moich butów od Merrella albo od Salomona. To jest amerykańska marka, która jest absolutnie świetna. To są buty z tych serii Barefoot, czyli nie czujemy, że chodzimy, że mamy coś na nogach. Są antypoślizgowe, nie mają sznurówek, są na taką tylko, wiecie, ściągaczkę. Absolutnie świetne, miękkie, bardzo wygodne. Właściwie faktycznie nie czuję, że mam jakiekolwiek buty na sobie, słuchajcie. Bardzo polecam, nawet jeżeli nie znacie tej marki, gdzieś zobaczycie, bo one są takie specyficzne. One dla mnie mają troszeczkę napis jak opony Michelin. Ale chociaż jak będziecie gdzieś widzieli, przymierzcie, zobaczcie, jak to leży na nodze, jak są zrobione, jak są wyprofilowane, bo naprawdę lepszych butów nigdy nie miałem.
Są tak wygodne, myślę, że na każdą stopę one się dopasowują tak, że leżą na każdego, niezależnie od tego, czy mamy szeroko postawioną stopę, czy wąską. One mają akurat szeroką część w palcach, co jest bardzo wygodne, jest dużo miejsca na stopę. Bardzo, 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 bardzo wygodne. Te się akurat zakładają jak skarpetki w tym modelu. Jestem zachwycony. No i pasowały mi pod kolor dzisiejszego imidżu.